Układanie puzli idzie w ten sposób. Coś chyba mamy brudne. A może nie. Mm, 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 mm. Różowa pantera dzisiaj siadła. Klara zanuciła tą pioseneczkę i pokazała im, nawet nie wiedziała, z czego jest ta melodyjka. No to już wie. I spodobało im się nawet. Jesteś, Matyśka? Dobra. A teraz tutaj wymyśliliśmy sobie koktajl, w zasadzie dzieciaki wymyśliły. Mamy dwa bananki, bardzo dobrze. Kiwi chyba nie będziemy do tego angażować. No jak idzie? Dobra. Tak jest. I chyba wlewamy cały, no nie? To jest inny kefir. Ja go kupiłem wczoraj w Lidlu.
Mogę ja zrobić?
Dobrze. I ostatecznie ten y, Frukola cztery na dziesięć ocena.
No tak.
<laughs> Słabo, nie? No wiesz, trzeba próbować różnych rzeczy. Niektóre wychodzą i są fajne, a inne są po prostu kiepskie i się już później nie robi, nie? O, i super. Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A S M R, A S M R.
O, to można.
Dobra, teraz robimy jak tata zawsze w lato.
<laughs> Ja tak robię? <laughs> Mhm, dobrze, dobrze, wszystko super. I puh! Dobrze.
Nic nie zrobiłam.
Wiem, jest dobrze. Uważaj na bluzę. Dobra. Ta bluza to już jest twoja, bo to mamy chyba.
To jest mama, ale ja sobie od niej pożyczyłam.
Mhm. Dobrze, drugi banan ja bym sugerował.
A.
No nie? To będzie taki bardziej kremowy.
Co jest bardziej kremowe?
Yy, życie.
Pasuje ci ta bluza.
Wiem. Może by była moja.
Może być.
No ładnie w niej wygląda, bardzo.
No i fajnie.
No nie?
No.
No.
To raczej o tak w ten sposób, dobra. I teraz...
Sekretny składnik.
Dobra, to wrzuć od razu. To to jest słodkie akurat. No nie?
Co?
Yy...
To radzicie sobie, czy mogę jeszcze odejść na moment?
No, Matyśka robi. Nie radzimy sobie, tylko... Ja tu jestem tylko operatorem.
To idę się pomalować w tym czasie.
Okej.
Teraz!
Nie?
Poczekaj, koktajl będzie. A Władek to się ubrał, czy nie?
Ubiera się.
Nie, no pewnie. Drugie pół godziny to może już kończyć.
Okay. Kakaowy.
Ja ciebie też. Myślę, że ze, ze trzy, wiesz?
Tyle czy więcej?
Weź sobie bliżej tutaj, bo jak to poleci... O, super.
To ryzyk fizyka.
No, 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 no. Ekstra. No i to będzie zrobione sto procent przez ciebie. Aha, a jeszcze teraz musimy to dosłodzić. To z tym dosłodzeniem to ci pomogę, bo tu trzeba będzie sięgnąć na dół. Tak próbowałaś tego miodu z truskawkami?
Nie, znaczy...
Dawaj tą łyżkę, dawaj, dawaj.
Wiem, wiem, ja umiem smakować.
Nie trzeba, przecież to już to się będzie mieszało. Proszę bardzo. I tym sposobem wykańczamy ostatni słoik miodu.
Ja wiem, w jakiej będę chciała szklance.
Wiem też, w jakiej ty będziesz chciała szklance.
W tamtej.
W jakiej?
Do zadań specjalnych.
Wysoka, ta z tym uchem, co sobie kupiliście z Klarą.
Tak. Tak.
Wiesz, że chciałam kupić ostatnio kolejne dwie i nie było akurat?
No to w tym Selgrosie przecież takie same.
Nie no, gdzieś tam się pojawią w końcu. O, bluza trochę.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Dobra. Teraz Gawrońska, wykończenie.
Najważniejsze jest tutaj pokrywa.
Mhm. Musi być dobrze założona.
Jak nie będzie pokrywy...
Tymczasem Matylda. Bez pokrywy.
Nie, nie, nie.
Ja nie wiem.
Czekaj, to musi być włożone, ale teraz patrz. O, musi być tak, widzisz? Tutaj są takie... I to musi być zamknięte, inaczej nie ruszy ten blender. Musi być dobrze zamknięte. Jeszcze. O, teraz dopiero.
Dobra, trzy, dwa, jeden, dwa.
Mhm.
Co tak słabo?
Ostatnie pół godziny.
Czy wy wychodzicie na
No już niedługo. A co? Dobra! Jeszcze... Tu, tu zobacz, są Matyśka, spójrz. Tu jest jedynka, dwa biegi. Jeden, dwa, teraz jest na jeden. Teraz weź na zero. O, widzisz? Tylko tak z wyczuciem staraj się, nie? Bo one tu nie, nie zawsze ci, wiesz, będą chciały odskakiwać. Dobra. I teraz co? Szklaneczki, takie...
Moje szklaneczki.
No.
Klara! Nie, nie tym, nie tym, Władek, bo to się
Trzeba zakupić więcej tych szklanek.
One są śliczne.
urywa. O tutaj. Cyk.
Śliczne.
Yy, Władzio, w jakiej szklaneczce?
Mhm.
Jakikolwiek.
Jakiejkolwiek.
Taki zwykły.
Tata to pewnie z gara będzie pił.
Tak, wylej tylko tą wodę, ja w tym piję.
W tym?
No pewnie, że tak. A nie, dobra, mogę z gara.
Ja to miałam. Ja miałam z tym, z tym pić. Dobra, daj.
Ale dawno nie piłam koktajliku. Ja też.
O Jezu, jak to będzie wyglądać bosko.
Testing. Poczekaj.
No to Władek w tym dostaje? Dobra. Nie, ja mogę z, z tego, nie, nie nalewaj, Basiulek. Bo ja yy, będę pił pewnie...
Ja tu mam po tej wodzie sobie naleję.
Dobra. A tam to się klei strasznie ten.
Jaki dobry.
To. Ta szklanka w czymś jest mocno.
Czysta była wyjęta chyba.
No to gdzieś ją ktoś. Ale to nic. Jak?
Pyszne.
No to kolejny sukces kulinarny.
Bardzo dobre.
To Matyśka sama robiła.
Pycha.
Nawet przyniosła yy, kefir. Władek, możesz przy stole, spokojnie, nie trzeba tutaj. Tak, przy tym, przy ladzie.
Dej. Trzymaj dobrze.
Daj, daj, daj. Nie odmawiaj, daj. Ale wiosna się zrobiła.
A nie, to ta była czysta może. Nie wiem. To też jest czysta.
No jedną tam miałeś z wodą tutaj, pewnie z czego wczorajszego jedzenia i może były wydotykane, nie?
Nie, to z wody to ja wzięłam, ale to jest czysta.
Jak Łecon? Git. To się cieszę. Krycha nie idzie?
Ubiera się.
A, no tak.
Siadasz tutaj ze mną na kawce czy coś? Nie?
Mogę trochę, chcesz trochę nalać ci gdzieś?
Czego?
Tego koktajlu?
Mówiłem, że nie. Ja już mam tutaj nalane w tej szklance. Zaraz sobie zejdę
Nie. Zostaw Klarze trochę.
poćwiczyć i dopiero sobie wypiję.
Ale to jest dużo. Idę z tobą.
<clears throat> Ale to poczekaj, poczekaj, Matyśka, nie w tym momencie.
Ale wiem, wiem. Muszę się jeszcze pomalować.
Badziuś, nie wypij tam wszystkiego, Klarze.
Pomaluję się przy twojej toalecie.
Słyszysz?
Dziękuję.
Co, wypiłeś wszystko?
Tylko zostaw porządek.
Już tak?
No to dobrze, zostaw Klarze jeszcze, bo przecież ona nie piła.
Zostaw porządek po sobie.
No i co? Jaki plan?
Nie wiem, idę się ogarnąć zaraz do końca.
Mhm.
Albo zrobię to, jak wy już pojedziecie. Tak?
No.
No. Co?
Nic. Ta muzyczka już za mną chodzi.
Ta pantera?
Mhm.
Dobrze, bambusowa faja.
Bambusowa paja, o, o.
<clears throat> No nie wiem, jak ja mogłam to zrobić, żeby nie wziąć dwóch takich samych, nie? Fatalne niedopatrzenie.
Fatal.
A to mi się tak podoba, no.
No fajno, faktycznie. Ale może właśnie jakby były... Nie, dobrze, dobrze jest. No nie? Dwie takie też są ok.
No i tak. O, widzisz? Poprawiłam trochę te tulipanki. Poodcinałam im te, te łodyżki i... I te, co leżały, to chyba się trochę podniosły. O, jeden tam.
Ale to nie znaczy, że, on, że z nim coś jest gorzej. Po prostu ma taki kształt, nie? Gdzieś był tak...
Nie no, tak jakby były, wiesz... O, widzisz? Ale zmieniłam im wodę i mam wrażenie, że się zaczęło rozwijać, nie? Czy mi się wydaje?
No może. A im się coś, jakiś cukier sypie, czy coś tam, czy nie?
To różą chyba się sypie cukier.
Stać.
Ale wiesz, jak ja się na kwiatach znam, nie?
Mm. Najbardziej na podlewaniu.
Tak. Znaczy najbardziej to na niepodlewaniu akurat.
A ten, no, ten etap ciężko przeskoczyć przy hodowaniu kwiatów.
Chyba że się kaktusy <laughs> wybiera.
<clears throat> No.
Ale są takie kwiatki, które ciężko zajechać. Naprawdę, nawet nie podlewając.
Tak jest.
Mamy taki przypadek tam u góry na, na schodach.
I na Bemowie jest ten sam.
Ten sam.
Hmm?
No.
Ja go niepotrzebnie tam podlewam za każdym razem, jak jesteśmy. Ktoś mi nawet napisał, że go nie trzeba tak podlewać mocno.
Wiem, <laughs> ale jak zaczęła, jak było, a nie, babcia teraz zaczęła podlewać, zaczęła, no miała pod opieką te kwiatki, te u góry też. To wyobraź sobie, że tam nowe, nowe te, nowe kwiatki zaczęły sobie rosnąć.
Na górze?
No.
No.
Że jednak coś tam ta woda im pomaga, nie?
Dobrze. No może tak być, że ta woda tak im służy. No. Także tego. No dobrze, to dzień dobry. Pozdrawiamy wszystkich zakochanych i wszystkiego najlepszego. Uszanowanko.